Siemano, moi drodzy, witajcie w ostatniej misji Battlefielda 5, ostatni tygrys, jak to się dobrze składa, ostatnia misja, ostatni tygrys. Haha, ale śmieszne. <laughs> Misja będzie podzielona standardowo na dwie lub trzy części, zobaczymy. Raczej bym się skłaniał do trzech krótszych i zaczynamy od nowa. Poziom trudności średni, żeby nie przeginać, bo mi idzie kurwa źle, nawet na średnim poziomie trudności, także nie będę ryzykować na trudnym. Lecimy na średnim, tak jak wszystkie poprzednie misje. No i cóż, zapierdzielamy, będziemy się napierdzielać czołgiem. Z tego co wiem, z tego co pamiętam, bo ja to już przechodziłem tą misję kiedyś. Całą grę przechodziłem nawet, bym powiedział tak. Ale przechodzę jeszcze raz i nagrywam jeszcze raz, tak więc jest świetnie, kurwa. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Dobra, będzie scenka. Także ja mordy nie otwieram teraz. Będzie scenka? Będzie coś? Co teraz będzie? No halo. Jest scenka, odpaliła się, dobra. Ja zamykam japę i oglądajmy.
Als ich ein Kind war, wurde eine Gruppe von Jungs im Dorfladen beim Klauen erwischt. Mein Vater war außer sich, als er davon erfuhr. Aber ich hab doch gar nichts gestohlen. Vielleicht, sagte er.
Ole pierdolnęło. Czy my już zaczynamy? O ja pierdolę.
Aber du warst dort. Mein Name ist Peter Müller,
Kurwa, wjeżdżamy z grubej rury, moi drodzy.
Kommandant des Tigerpanzers 237.
Mam już kontrolę? Teraz będę mieć kontrolę.
Und ich war dort.
O ja pierdolę. Ale się ostro zaczęło. Masakra. No dostanę tą kontrolę, czy kurwa nie? Nie, jeszcze nie, jeszcze za wcześnie.
Von jedem Vaterlandsverteidiger wird erwartet, dass er sein Leben opfert und bis zur letzten Kugel kämpft. Wir werden unsere Städte von den Eindringlingen befreien und den Feind vernichtend schlagen.
A dobra, my tutaj czekamy jeszcze, okej.
Ob Mann
Wywala łuski z czołgu.
Es ist doch sowieso bald alles vorbei. Müller! Sagen Sie mir, dass wir Nachschub kriegen. Und einen neuen Funker.
Das wäre gelogen, Kerz. Ich lüge niemals, das wissen Sie.
Das ist sehr anständig von Ihnen, Kommandant.
Tja, Kommandanten können sich es eben im Gegensatz zu Fahnen nicht leisten, jeden Mist auszusprechen, der in den Sinn kommt, Schröder.
Ja, Kommandant.
Auf Ihre Position.
Ale będzie jadeczka.
Muss der dir eigentlich die ganze Zeit hinterherlaufen wie ein streunender Hund?
Ja już to widzę, kurwa, jak będę się tam napieprzać.
Er ist noch ein Kind.
Aż się nie mogę doczekać, kiedy wyjadę w teren.
Dann hast du mir bestimmt die Parteilinie erklärt.
Ich habe ihn nur daran erinnert, wer wir sind, Kerz.
Vertrau auf unsere Stärke. Vertrau auf Deutschland. Vertrau auf uns. Und?
A on co, kurwa?
Kerz, los geht's!
A dobra, jedziemy. My już ruszamy, moi drodzy, ruszamy! Będziemy podbijać tereny.
Warum sprengen wir nicht einfach die Brücke und halten die Amis auf der anderen Seite?
O ja pierdolę, tam się wszystko pali.
Weil wir uns nicht zurückziehen. Wir rücken vor.
Wszystko płonie. Gdzie my właściwie jedziemy?
Was passiert mit denen?
Ten jaki służbista, kurwa, ten młody.
Die kriegen das, was sie verdienen. Scheiß Feiglinge.
Gemeinsam sind wir stärker, vergessen Sie das nicht.
No. Razem jesteśmy silniejsi, to prawda. Zwłaszcza jak ja dołączę do waszej ekipy, kurwa, wygrane macie wszystko. A dobra, teraz będę mieć kontrolę już. Jedziemy. Nie mogę strzelać.
Befehl bestätigen, Hartmann.
Szkoda, że nie mogę.
Ja, Kommandant. Anton 1 an Oberkommando gehen jetzt in Position.
No szkoda, że nie mogę pyknąć tam pocisku.
Anton 1 geht jetzt in Position.
Alles klar. Aufbruch!
Jawohl, Kommandant.
Aha, dobra, mam dwie bronie. Co to?
Kerz, nach rechts. Wir müssen Sie flankieren.
A tutaj mam jechać. Łożeż ty, dobra, chowaj, chowaj łeb, typie.
Jawohl, Kommandant. Sie scheinen sich schnell zu nähern, Kommandant.
Jedziem się napierdalać.
Sie beide halten die Augen offen, damit uns das nicht auch passiert.
Geladen und bereit.
Dobra, tam są przeciwnicy?
Das sind unsere Leute da drüben. Wir müssen ihnen helfen.
Chyba. O kurwa.
Amerikanische Infanterie voraus!
Łożesz ty pierunie!
Schröder, mach das MG-Feuer!
Dobra, strzelam z tego. Trochę ich... Tu nikogo nie ma chyba. Tak mi się wydaje,
Vorrücken!
że tu nikogo nie ma.
Station voraus.
Alle Mann bereithalten!
Ktoś do mnie tam napierdala i to ostro. Ja pierdolę, kto do mnie strzela? Co jest? Gdzie oni są? Ja tutaj masakrycznie dostaję wciry. Wróć na pole walki. Ja pierdolę. Napraw. Muszę się trochę naprawić. Bo kurwa dostaj. O ja pierdolę. No to się kurwa naprawiłem.
Ich hab's gleich!
No to naprawiłem się.
Da steht eine verdammte Kanone!
No kurwa niesamowicie. Ja pierdolę. Dobra, ten zniszczony. Tego muszę zniszczyć. Tego muszę rozwalić. Gdzie on się schował? Gdzieś tam się skitrał.
Sieht gut aus.
Uciekł?
Anton 1 an Oberkommando.
Nie, no jest.
Schienen sind frei von Feinden.
Dobra, zginął. Kurwa. On do mnie strzela? To mój? Kurwa, to mój.
Sie haben es gehört, Katz.
Do swojego. Dobra, naprawmy się trochę.
Jawohl, Kommandant! Alles fertig!
Jedziemy. Ja mam chyba tędy jechać? To mój?
Sherman, Sie rücken vor!
To chyba... Kurwa, to chyba mój. O ja, ojoj.
Treffer! Treffer!
O ja pierdolę, teraz we dwóch będą mnie nawalać. Ten rozwalony. Tego chcę rozwalić.
Das war's.
Dobra.
Die Panzer sind erledigt.
Ja dopiero go rozwaliłem, a ten...
Gute Arbeit!
Kurde.
Alles klar!
Zahaczyłem mikrofon.
Wir sind noch nicht fertig. Wir müssen alle amerikanischen Truppen ausschalten.
Ja dopiero go rozwaliłem. A ten... Kurwa. A ten już wychylił łeb od razu. Mogę to rozwalić?
Vorrücken und Verteidigungen zerstören!
Chcę coś... Chcę coś tu rozwalić! Dobra, ten rozwalony.
Die Amerikaner laufen davon.
A to mój, o kurwa.
Stefan hat Ihnen Angst gemacht, hä?
Tego chcę rozwalić na pewno.
Tego chcę, typa. Tego chcę. Tam wszystkich w okienkach, dobra. Naprawmy się trochę, mam 84, nie jest najgorzej.
Alles fertig!
Ale dobrze też nie jest. Kto do mnie kurwa strzela? Co za pajace do mnie napierdalają tam. Tutaj na pewno coś się dzieje. Dobra typy, spierdalać z drogi, bo jadę. Daję sobie działo. Ja kurwa nic kompletnie nie widzę.
Befehl bestätigen, Hartmann.
Jawohl.
Co się dzieje?
Oberkommando hier Anton 1. Befehl bestätigt.
Zaciąłem się na chwilę.
Rücken jetzt zum Ziel vor. Das wäre erledigt!
Ja nic nie widzę. Wypatruj artylerii, dobra.
Da ist die Artillerie.
Gdzieś tam
Wir haben jede Menge Gegner, Kommandant. Gnade verschwindet.
są wrogowie do rozpierdolenia.
Ich werde meine Mutter stolz machen.
Ja właśnie kurwa obrywam. I to tak srogo. Ja pierdolę. Co jest kurwa z wami? No walczcie panowie. Kurwa nie trafiłem. Nie trafiłem.
Der macht keinen Mucks mehr.
Ale obrywam kurwa. Co się dzieje? Dobra, ja muszę ich trochę rozpierdolić.
Behaltet die Fenster im Auge.
Ale obrywam, ale obrywam. Kurde, ja muszę się gdzieś schować. Bo ja kurwa za chwilę zginę. Napraw się, napraw się.
Wir leiden Schaden. Scheiße, das ist nicht gut.
Ja pierdolę. Ale obrywam.
Wir haben nicht die Zeit.
Obrywam i to masakrycznie, kurwa.
Nein, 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 nein!
Za chwilę zginę. Zginę! Napraw się, napraw się. Ożeż ty w dupę.
Beeilung, Katz.
Komm schon, Stefan, reiß dich zusammen.
Muszę się naprawić.
Alles klar, wir können los.
Dobra. Tam biegają. Ja chcę ich sobie podobijać. O. Właśnie w ten sposób. Żeby mieć czysty teren.
Der Schuss ist aufgeprallt.
Ja chcę to rozwalić. O, ja pierdolę, ale łupło.
Artilleriestellung zerstört. Jetzt die andere.
Wy na czołg, kurwa? Czy was pojebało? Typy? Dobra, artyleria rozwalona.
Das war die letzte Artilleriestellung.
Ty się, typie, nie wychylaj, bo tu jeszcze biegają przeciwnicy, ty za chwilę oberwiesz.
Mein Gott, das ist eine Falle!
Co? O kurde.
Mein Gott, Schnauze, Hartmann!
Kurz, fahren Sie von Deckung zu Deckung.
Jadą przeciwnicy.
Schröder, Hartmann, ich will, dass jeder Schuss sitzt.
Gdzie oni są? Z której strony jadą? Tam jadą. O ja pierdolę, nie to. Nie to.
Was in aller Welt ist das? Keine Ahnung, irgendein Raketenpanzer?
Dobra, daję pociski. Jadę się napieprzać. Co to?
Sherman mit Raketenwerfer! Da!
Co do mnie strzela? O ja pierdolę. Co to jest? Dobra, obrywam, obrywam.
Sie beschießen uns auf dem Gebäude!
Pierdalamy, panowie. Komu w drogę, temu czas. <laughs> Jak to mówią. Ale kurwa dostaję, co jest? Ale obrywam. Masakra. Dobra, ja...
Wie kommen Sie voran, Kurz?
Komm schon, Stefan, reiß dich zusammen!
No kurwa, co jest? Panowie, spokojnie kurwa, pojedynczo. Żeby nikt dwa razy w pierdol nie dostał.
Die Panzerung hat gehalten.
Ale ten mnie dopierdala strasznie.
Fahren Sie uns in Deckung. Wir haben nicht viel Zeit.
Ja muszę się naprawić. Bo za chwilę będzie kurwa ze mną źle.
Beeilung, Kurz.
Komm schon, komm schon!
Unsere Panzerung wird schwächer.
Dobra, ten dostał. Ale nie jest kurwa dobrze ze mną.
Nein, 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 nein!
Obrywam. Ja cały, cały czas kurwa obrywam. Dobra, ten pojazd zniszczony. Muszę sobie cofnąć. Kurwa, za chwilę mnie zniszczy.
Wir werden es nicht schaffen!
No kurwa, za chwilę mnie rozwali.
Scheiße, das ist nicht gut!
Masakra. Napraw się. To jest jedyna szansa, żeby się naprawić. Czy ja zdążę?
6 Uhr!
Zdążyłem. Nie zdążę, kurwa. Dobra, zdążę. Albo i nie. No kurwa. Obrywam, obrywam cały czas, systematycznie, kurwa.
12 Uhr!
Dobra, zniszczony.
Das war der letzte.
Ale napraw się.
Wir haben's geschafft!
Naprawiaj się.
Mein Gott, ich kann nicht. Das war verdammt knapp.
Póki nie ma przeciwników. O Jezu, ale masakra. Jak oni mnie nawalają wszyscy. No takiej tutaj odsieczy to ja się nie spodziewałem.
Ja, Kommandant.
Ojojoj.
Mogę to rozwalić? Nie mogę chyba. Nie, cały stoi, nienaruszony, czołgi rozwala. O kurde. Czołgi rozwalam, ale nie ruszę ciężarówki. To jest ciekawe dosyć. O ja pierdolę. Cały budynek się wali. Patrzcie. Całe budynki mogę walić. Wow! Patrzcie, i całe budynki się normalnie walą tu. Ojoj. Nie ma chowania się, kurwa, po budynkach. Patrzcie. Wszystkie kryjówki im rozwalę. Dobra, jedziemy. Co nas tam czeka? Tędy mam jechać? Bardzo możliwe. A ja sobie właśnie przejadę może tędy. Dam radę?
Langsam, Kerz.
No niby tak.
Nicht so dicht an die Mauer.
O ja pierdolę, jak ich rozwaliłem.
In dem Gebäude da!
O kurde. Dobra, budynek się zawalił. Czyli teoretycznie jest szansa, że już do mnie tam...
Alles klar, wir können los!
Że już do mnie tam nikt nie będzie strzelać. Chociaż pewnie się kurwa znajdzie jakiś kozak, który będzie strzelać.
Ziel bewegt sich noch.
O ja, o ja, ja, o ja, o ja, ja, ja. Dobra. Ten rozwalony. Rozniosłem go w pizdu. Jeszcze ktoś? Kurwa, lampę mam na czołgu. Zrzucaj tą lampę. Nie rób sobie żartów, chłopie.
Das ist ein Hinterhalt.
O ja pieprzę, ale ich wywaliło. No nie trafiłem. Ładnie. Dobra, ten zniszczony, tego muszę zniszczyć. Dawaj, zniszcz go, niszcz go.
Diese Bastarde sind verrückt.
Dobra, zniszczony.
Die haben keine Chance gegen Tiger.
Eksplodował. Ja się naprawię w razie czego,
Stefan ist startklar.
bo te 5 HP może mi później uratować życie. Zetnie lampy, zetnie lampy. Wszystko ścina jak ta lala. Dobra. Teraz na... O kurde. Na spokojnie. Bez paniki.
Kurz. Bringen Sie uns zur Brücke.
Nie
Was?
jest aż tak źle.
Was sagt ihr da? Seid ihr verrückt? Wir dürfen den Angriff nicht abbrechen. Das ist Selbstmord.
Trochę ta ścieżka, przy którą mam się poruszać, jest nie do końca jasna.
Wir werden alle draufgehen. Seht ihr das denn nicht? Wir werden hier nur sterben. Das sind einfach zu viele.
O ja pieprzę.
Beruhig dich, Mann. Herrgott nochmal.
Tam jest przeciwnik. Oberwał.
Machen wir einfach unsere Arbeit.
I zniszczony. Coś ten celownik. Kurde. Nie do końca jest tak, jak powinien. Dobra, ci zginęli. Tam jest jakiegoś rodzaju wyrzutnia? Kurwa, ja właśnie z tej wyrzutni obrywam. Patrzcie, jak ja dostaję w pizdę. To jest kurwa drama. Dobra, oberwali raz. Muszą oberwać drugi raz. Właśnie tak jak teraz. Ja się naprawię. Niby mam dużo. Dużo tego życia. Ale jednak się naprawię, w razie czego. Dobra, co dalej? Co to kurwa? O ja pierdolę, nie trafiłem.
Feindliche Panzer!
Teraz dostał.
Wie viele Panzer haben die wohl?
Oberwali. Oberwali!
Wir schaffen das. Sollen sie nur kommen.
I ci też. Pięknie. Ale kurwa hippie. O ja pierdolę. Czy was popierdoliło, panowie?
Noch einen Treffer überleben wir nicht. Schauen Sie, wofür Sie ausgebildet wurden.
Nie pojebało was na łeb? Nie trafiłem.
Scheiße! Die Panzerung gibt nach!
Ja pierdolę, no. Rozwalili mnie, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Dlaczego? <laughs> Spieprzyłem to. Definitywnie.
Noch mehr feindliche Panzer!
Tutaj będą znowu ci? Czy nie? Nie.
Wie viele Panzer haben die wohl?
Kurwa, serio? Zmarnowałem strzał.
Sollen sie nur kommen.
Oberwali.
Voll ins Schwarze!
Ale ja ich nie trafiłem. Ja się trochę wycofam. W razie czego. Ale oberwali. Troszkę. Jest. Zniszczony. Kurwa, nic nie widzę.
Da ist ein Fahrzeug!
Zasłaniają mi te... Kurwa. Ale ich tam jest. Was pojebało na łeb. Dobra, na spokojnie. Nie mogę panikować. Bo to się skończy chujowo. Jeśli spanikuję. Gdzie oni są? Ja ich nie widzę. Oberwali. Oberwali! Potwierdzam!
Ich glaube nicht, dass jetzt noch was kommt.
Jest!
Fahren Sie weiter.
Piękna akcja. O ty kurwa.
Behaltet die Fenster im Auge!
Ty giniesz. Giniesz, typie.
Czy ktoś tu jeszcze będzie? Podejrzewam, że to będzie jakiegoś rodzaju zasadzka na mnie. Zbyt dobrze mi idzie. <laughs> Tak bym to ujął. O, w dupę. Spierdalamy. Będzie ostrzał z samolotów. Mamy ostrzał z samolotów, moi drodzy. Z samolotów. Ale ucieczka. Wow, ale emocje. Te pościgi, strzały. Coś niesamowitego. I co teraz? Jesteśmy uwięzieni w samym środku wojny.
Auf Schäden überprüfen. Jawohl.
Nie, to kurwa nie jest śmieszne.
Statusbericht.
Hier werden wir uns nicht lange halten können. Jemand muss da raus, uns einen Weg suchen.
I co teraz?
Schicken Sie Hartmann.
Co?
Wovon zur Hölle reden Sie da? Der Mann ist nicht in der Verfassung.
Vertrauen Sie auf unsere Stärke. Das waren doch eure Worte, oder?
A on kurwa kim jest, że on tu wydaje polecenia?
Keine Schwäche, keine Sentimentalitäten.
Ty miałeś kurwa być radiowcem,
Gott nochmal.
Sie sind zu wichtig.
chłopie.
Das können wir nicht riskieren.
Chłoptasiu kurwa, bez tutaj...
Und ich bediene das Geschütz.
Dann mache ich das eben.
Nein, Sie müssen fahren. Aber Hartmann, der ist doch eh angeschlagen. Austauschbar.
Aha. Jest niepotrzebny, niech idzie kurwa na pewną śmierć.
Hartmann!
Zajebiście.
Ja? Steigen Sie aus dem Panzer. Suchen Sie uns da draußen einen Weg ins Freie.
Ach Gott nochmal, Müller, nein, der Mann ist nicht in der Verfassung.
Bitte, Peter. Ich kann wirklich nicht.
Raus aus dem Panzer, Hartmann. Ich möchte, dass Sie Ihre Pflicht tun.
On zginie kurwa, jak nic. Ale nie rozumiem...
Und das gilt für jeden hier.
Nie rozumiem kurwa jednego. Dlaczego ten chłoptaś od radia kurwa wydaje rozkazy, a ten go słucha? Co to kurwa ma być? Kto to widział? Kurwa, łapy mu się trzęsą. Jakby kurwa śmietanę ubijał północy. Co, on go chce odstrzelić kurwa, że patrzy? <laughs> No nie, oni chyba patrzą, gdzie on idzie. Jak on ich wyprowadzi? W jaki sposób? Przecież on jest zesrany, że kurwa zbroja to już pełna jest. I zniknie.
Nie ma go. I co teraz?
Wo ist Hoffmann? Wo ist der hin?
Der desertiert.
Das wissen Sie doch gar nicht. Ruhe! Hören Sie das?
Co to? Kurwa, wszystko podskakuje. Co to jedzie? Jakiś oddział.
Bewegung auf 9 Uhr.
Und auf 12 Uhr. Katz. Bringen Sie uns raus hier! Wir können doch Hartmann nicht hier lassen!
Ja pierdolę.
Raus, los!
Masakra. Widzieliście, kurwa, ilu ich tam jest? Ja mam się ze wszystkimi napierdalać?
An der Kathedrale zum Rest unserer Streitkräfte.
Co jest tym czołgiem?
Oberkommando Ende.
Sie wissen, was Sie zu tun haben, Katz.
Dobra, moi drodzy. Kończymy na tym ten odcinek. Zostawcie lajeczka, jeśli seria wam się podoba. Subika i wbijajcie na Instagrama. Link macie oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i cześć.